Cześć, siemaneczko, z tej strony TenshiTsuki, zapraszam Was do szóstej solucji serii Kupalnocka 2020. Nie przedłużając, zapraszam. Dobra, Questika zaczynamy na mapce eventowej u Pergoli na koordynatach 1688, tak więc rozmawiamy z nią. Jeden dialog. Rozmawiamy sobie. Rozpoczęliśmy questa. Tak więc udajemy się do okruszek na koordynatach 42, 74 i sobie dyndamy. Są i okruszki, dialog. Następnie udajemy się do okruszek na koordynatach 34, 56. Są dialog. I następnie okruszki na koordynatach 9, 38. Rozmawiamy z nimi. I następnie udajemy się do Mawidy na koordynatach 40, 20. Gdy już jesteśmy koło niej, rozmawiamy z nią. Bierzemy drugi dialog. Następnie lecimy do ukrytej jaskini na koordynatach 11, 38. I gdy jesteśmy przed jaskinią, klikamy dialog. I w jaskini podchodzimy do cienia na koordynatach 11,3. Dialog. Następnie podchodzimy do tej samej mapki do Mawidy. Rozmawiamy z nią. Teleport. I wracamy do naszego zleceniodawczyni, czyli Pergoli. Gdy już jesteśmy u niej, rozmawiamy z nią. I następnie idziemy do wiedźmy Hoskari na koordynatach 15, 22. Gdy już u niej jesteśmy, rozmawiamy z nią. Drugi dialog. I następnie udajemy się do czarownicy Befry na koordynatach 29,8. Rozmawiamy z czarownicą. Trzeci dialog. I następnie podchodzimy do Mawidy, która jest dosłownie obok, więc schodzimy lekko w dół i podchodzimy do Mawidy. Klikamy drugi dialog. Teleport. Podchodzimy ponownie do Mawidy, tyle że w jaskini. Tak więc idziemy. Teleport. Następnie udajemy się ponownie do Befry na koordynatach 29,8. Rozmawiamy z Befrą. Trzeci dialog. I następnie lecimy do żaby na koordynatach 48, 63. Rozmawiamy z żabką. Otrzymujemy żabę. I następnie idziemy do Mawidy na koordynatach 40, 20. Rozmawiamy z nią.
Drugi dialog. I teraz chwilę czekamy. Po odczekaniu chwili rozmawiamy ponownie z Mawidą. Drugi dialog. I następnie udajemy się do bibliotekarki Nemery, która znajduje się w Karkahan, w miejskiej bibliotece. Tak więc ruszamy. Gdy jesteśmy w bibliotece, rozmawiamy z bibliotekarką. Klikamy czwarty dialog i otrzymujemy opowieść o kisieniu ogórków. Następnie ponownie się udajemy do Mawidy. Gdy dotrzemy do niej, rozmawiamy z nią. Drugi dialog. I ponownie chwilkę czekamy. Po zaczekaniu chwilki ponownie rozmawiamy z Mawidą. Drugi dialog. Teleport do jaskini. Podchodzimy do Florii i z nią rozmawiamy. I następnie podlatujemy do Mawidy. Dialog. Następnie nas teleportuje z powrotem na mapkę eventową i wracamy do naszego zleceniodawcy, czyli Pergoli. I teraz uwaga, ponieważ to będzie końcówka questa, tak więc klikamy dialog z Pergolą i klikamy bardzo powolutku, jeżeli komuś zależy na doświadczeniu. Tak więc ja wybieram doświadczenie, otrzymaliśmy 3 waluty eventowe, kto wziął to doświadczenie. Tak więc co, ja się z wami żegnam, dziękuję bardzo, że robiliście ze mną solucję, zapraszam do subskrypcji i lajków, jeżeli chcecie więcej takich solucji. I co, widzimy się w następnych solucjach. Ciao!